Jestem Wietnamczykiem, bardzo kocham swój kraj, Wietnam. Kiedy w Wietnamie wybuchła wojna, byłem jednym z pierwszych młodych ludzi, którzy zgłosili się na ochotnika do wojska i przeszedłem sześciomiesięczne szkolenie w szkole wojskowej. Było to szkolenie rekrutów i nauka obsługi wszystkich rodzajów broni. W 1970 roku zostałem oddelegowany do Laosu, aby pomóc naszym przyjaciołom. Walczyliśmy razem na wspólnych polach z bandami PH Vang i najemnikami z Tajlandii. Codziennie, gdy byliśmy na froncie, rano wstawaliśmy, sprawdzaliśmy wszystkie rodzaje broni, których używaliśmy, a potem jedliśmy śniadanie. Nasze śniadanie to była miska ryżu z warzywami i konserwą mięsną, do tego suszone mięso i suchary. Na obiad było to samo, a na kolację również. Potem zmienialiśmy się na warcie, żeby pilnować wyzwolonego terenu i przekazać go frontowi Laosu. Zwykle spaliśmy w wykopanych schronach, w schronie w kształcie litery T, czyli z dwoma bocznymi korytarzami i jednym wejściem do środka. Często też przebywaliśmy w jaskiniach, w skalnych grotach. Kiedy pełniliśmy służbę w Laosie, to ogólnie rzecz biorąc rzadko spotykaliśmy miejscowych, naprawdę rzadko. Bo żołnierze, gdziekolwiek szli, zabierali ze sobą ludność cywilną, nie zostawiali ich w osiedlach czy wioskach. Często, gdy przechodziliśmy przez wyzwolone wioski, spotykaliśmy mieszkańców, którzy bardzo nas cenili. No i pytaliśmy ich, co o tym sądzą. Oni mówili tak: dzieci, każde dziecko rodzice kochają, każde dziecko rodzice cenią, kropka. Jak wam się coś nie podoba, to się po prostu bijecie między sobą. Widzicie, ludzie byli aż tak wyrozumiali i serdeczni. My tylko mogliśmy się z tego śmiać. A potem pytali o różne rzeczy, na przykład czy żołnierze wietnamscy potrafią ładnie haftować. No ale skąd mieliśmy to wiedzieć? Po co w ogóle haftować? Do czego to potrzebne? Ale ogólnie rzecz biorąc, oni byli bardzo dobrzy. Jak mieli jakieś warzywa, to się z nami dzielili. Później, kiedy zrozumieli, że żołnierze wietnamscy chętnie im pomagają, zaczęli nas rozumieć. Nasza codzienność polegała na tym, że na zmianę pilnowaliśmy nowo wyzwolonego terenu i dbaliśmy o stabilizację tego obszaru. Każdy z nas miał dwugodzinną zmianę. Po tym, jak odpoczęliśmy i zregenerowaliśmy siły, prowadziliśmy nasze normalne, codzienne życie, tak jak to bywa w zwykłych, typowych warunkach.
Na froncie nawet z wodą było krucho. Do tego dochodzą nieznośne komary i inne uciążliwości. A kiedy maszerowaliśmy, to na ostrych skałach, jeśli zobaczyliśmy jakąś kałużę w małym zagłębieniu, to po prostu wkładaliśmy tam patyk i rurkę, żeby z niej pić. Albo gdy przechodziliśmy przez strumienie, to ta laska, którą mieliśmy, była pusta w środku i służyła do picia wody. I szliśmy, gryząc go i ssąc, a jak chciało się pić, to tak właśnie piliśmy. A przed wyruszeniem dostawaliśmy też manierkę z gorącą wodą. Ale potem, jak już chciało się pić, to wszystko się wypijało. Bo wtedy w Laosie było strasznie gorąco. No i w końcu tak właśnie się zestresowaliśmy. Stres trwał nieprzerwanie przez kilka miesięcy. Byli też koledzy, którzy mieli ostry stres. Ja też podczas marszu przez stres schowałem się do schronu. Schrony były wykopane wzdłuż drogi przez żołnierzy, którzy tamtędy przechodzili, więc wszedłem tam sam z kolegą, który niósł mój plecak. Wtedy już nic mnie nie obchodziło, nie wiedziałem nawet, jak się bronić przed śmiercią, trudno. Podczas walki zwykle używam AK. Najdokładniej strzelałem z działa 12 mm siódemkowego, strzelając zarówno do samolotów, jak i piechoty. To moja mocna strona. 12-7 ma dwa rodzaje, jeden od Związku Radzieckiego, a drugi od Chin. A AK to zarówno radziecki, jak i chiński. My używaliśmy obu tych rodzajów broni od dwóch zaprzyjaźnionych krajów, bo dostaliśmy je w ramach wsparcia, więc opanowaliśmy je bardzo dobrze. Włącznie ze strzelaniem pojedynczym, ogniem ciągłym, a także ogniem punktowym po dwa naboje. Dlatego żołnierze bardzo bali się ognia punktowego w wykonaniu wietnamskich żołnierzy. Ogień punktowy dwa naboje. Jak strzelasz pojedynczo, a jak mocniej przytrzymasz spust, to przechodzi w ogień ciągły, bo są dwa tryby. Potem przekazaliśmy front stronie Pathet Lao, a my ruszyliśmy dalej na inny front. W kwietniu 72 roku zostaliśmy przeniesieni, aby wziąć udział w kampanii NG Hektarów Kung Ter w kwietniu 1972 roku.
Przez cały czas, kiedy byłem na froncie, brałem udział w wojnie, najbardziej bałem się tej trzeciej bitwy, kiedy walczyliśmy. Na końcu, kiedy już skończyliśmy budować umocnienia, nadszedł moment, gdy dowódca obsługi powiedział do mnie: towarzyszu, uklęknij. Ledwo uklęknąłem, udało mi się złapać kawałek ryżu, cały brudny od piachu, i gdy tylko ugryzłem pierwszy kęs, wróg nas zauważył, samolot N-19 nas namierzył i zaczął zrzucać pociski dymne na nasze pozycje. I wtedy po chwili TT-28 zaczęły nurkować i zrzucać bomby. W tamtym momencie jedyne, co mogłem zrobić, to strzelać. Dowódca stanowiska krzyknął do mnie, żebym strzelał, więc nacisnąłem spust, a potem zaczęło się, aż w końcu usłyszałem tylko takie głuche uderzenie, a potem poczułem, jak moje ciało powoli opada, tonie, tonie, tonie i już niczego nie byłem świadomy. A potem, kiedy zaczęli atakować dalej, to gdy się ocknąłem, byłem już całkowicie poza swoim stanowiskiem. Kiedy zsunąłem się na tamtą przełęcz, spotkałem naszą jednostkę piechoty. Zobaczyli mnie i zaprowadzili do jaskini, do swojego stanowiska dowodzenia. Po chwili zacząłem powoli odzyskiwać przytomność. Wtedy zaczęli mnie wypytywać, a ja powiedziałem, z jakiej jestem jednostki, z której kompanii. W tym czasie całkowicie ogłuchłem, nic już nie słyszałem. Za każdym razem, gdy słyszałem dźwięk samolotu, ogarniał mnie strach. Podczas kontroli sprawdzili mój magazynek i okazało się, że oddałem serię, wystrzeliłem 16 nabojów kalibru 12,7 mm. Powiedzieli, że ten samolot został uszkodzony, a panowie tylko tak opowiadali, ja też tylko tyle wiem, nic więcej nie wiem. Potem zabrali mnie do szpitala, więc po prostu poszedłem za personelem. Po jakimś czasie zacząłem bardzo tęsknić za swoją jednostką, więc kiedy usłyszałem, że wiedzą, iż leżę w tym szpitalu, polityczny oficer bardzo mnie wspierał. Kiedy już bardzo tęskniłem za jednostką, poprosiłem o pozwolenie i wróciłem do swojej jednostki. Znowu kontynuowałem służbę, już nie zostałem w szpitalu, bo po CO. Następnego dnia dali mi dokument potwierdzający świadczenia finansowe, potem znowu mnie przebadali i przyznali mi 16%, ale mimo to byłem spokojny. Po pewnym czasie wyzdrowiałem i znów kontynuowałem wykonywanie swoich obowiązków. Po tym, jak zostałem ranny, mój kolega, który był łącznikiem w kompanii, napisał list do domu, że wyjechałem bardzo daleko i już nigdy nie wrócę.
Bo on sam nie wiedział, czy żyje, czy nie. Potem w domu też. Mój ojciec spalił wszystkie moje dokumenty. Tablice Zasłużona Rodzina i zdjęcia zostawił tylko na kilka dni na pamiątkę. Rodzina nie wiedziała. Potem w domu moi rodzice, no też zrobili dla mnie porządną stypę w Hanoi. Po pewnym czasie, w roku 72, dostałem miesięczny urlop. W tym czasie byłem tak zestresowany, nie wiedziałem, co się dzieje, gdzie jestem. Przez kilka miesięcy miałem wysoką gorączkę. Dopiero po jakimś czasie, kiedy wróciłem, powoli dochodziłem do siebie. Potem znowu wróciłem do jednostki.